Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w sobotę czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tytuł dzisiejszego nagrania będzie Ach, ta Trójca Święta w K R K, prawda? Zobaczmy sobie na pewne komentarze tutaj pod e, nagraniem ostatnim, nagraniem Alberta z kanału Protestantyzm to Ignorancja, e, gdzie się wypowiadają katolicy, można by tak powiedzieć kontra protestanci, prawda? No tytuł jest Charis, darmowa łaska, praca, zapłata i co? Przypowieść o talentach i robotnikach. No i ja tutaj umieściłem pewien komentarz. O, to jest komentarz odnośnie pewnego nagrania, gdzie jest ujawniana tak samo już znana prawda na temat tego, że jak Kościół rzymskokatolicki właśnie rozprawił się sprytnie z ludzkimi e, uległościami, prawda, z takimi ludzkimi, jak to nazwać, no z takimi ludzkimi słabościami w, w postaci typu lesbijstwa czy homoseksualizmu, tak, gejostwa. W bardzo sprytny sposób ten problem ludzki rozwiązał Kościół rzymskokatolicki, zakładając właśnie takie e, seminaria, zakładając takie właśnie e, miejsca, placówki, na którym potem są albo zakonnice, albo są zakonnicy, księża, prawda? Właśnie dużo ludzi, którzy byli dyskryminowani dawniej i no, mieli ten problem, z, z którym musieli się ukrywać pod względem właśnie, że byli czy to homoseksualistami, czy no, lesbijkami, jeśli chodzi o kobiety, wstępowali właśnie do klasztornych murów, tak, stając się w przypadku danej kobiety, jak o, stając się zakonnicą w klasztorach żeńskich, no a wiadomo, zakonnikiem w klasztorach męskich, prawda? No i to było w, w dawnych czasach bardzo świetnym rozwiązaniem, tak samo też i dla rodziców, mając takiego syna <clears throat> czy córkę z takim problemem, żeby nie było jakiegoś zniesławienia i hańby w rodzinie, no to takie dzieci właśnie posyłano właśnie do takich klasztorów. No i może tu urywek pokażę Wam tytuł tego nagrania.
Ci najbliżsi.
O, to jest tytuł nagrania, prawda?
Warto posłuchać tego nagrania. No a my sobie tutaj powrócimy właśnie do komentarzy tu pod tym nagraniem, co na ten temat mi napisali.
Śmieszne jest.
Oczywiście katolicy, zobaczcie. Bartek. Cóż dobrego może być promowane przez Agorę? Może zaczniesz jeszcze Gazetę Wyborczą cytować. Janek Lenart. E, Agora, co? Ojojoj, Agora powinna zamieścić artykuł, jak plugawa była grzesznica, do której Jezus Chrystus powiedział: idź i nie czyń tego więcej. Albo obsmarować pierwszych chrześcijan, że dopuszczali się stosunków seksualnych z teściowymi. Tak powinno to napisać, jakby oni nic innego nie robili, tylko dwadzieścia cztery godziny w łóżku spędzili. Dlatego, że jedynie co umią robić, to całe pomyje na katolików wylewać. Hmm. Natomiast jeśli idzie o to, że katolicy potępiają takie czyny, już tego nie powiedzą. Co więcej, Agora plus Wyborcza popierają L P G. To dziwne, bo akurat tutaj księgarnia watykańska, gdzie mam nagranie zrobione, w której czasami też kupuję e, jakieś, powiedzmy, książki. Właśnie ta księgarnia watykańska nazywa się Agora i tam są sprzedawane przecież i encykliki papieskie, i Biblie w różnych językach. W bardzo wielu językach są sprzedawane, e, są sprzedawane liturgie, są sprzedawane właśnie różnego rodzaju właśnie książki dla księży, właśnie do mszy, do liturgii, do różnych innych rzeczy i, i nazywa się Agora. Także no ja tu nie bardzo wiem, o jaką ci Agorę chodzi, co dziwne, no ale okej. Tutaj Bartek pisze: mi wystarczy, jak Towarzystwo Michnikowszczyzny traktuje wszystko, co związane z polkością, z polskością, a to, że Polacy to w większości katolicy, dodaje towarzystwu tylko dodatkowej siły napędowej w szerzeniu kłamstw. No tak, i nienawiści. No pewnie, no fakty, które są dzisiaj ujawniane dzięki właśnie technologii, jaką jest już internet. No oczywiście, no pewnie biedny Kościół rzymskokatolicki, no teraz te wszystkie fakty, które wypływają, to szambo, które wybiło wreszcie po dwóch tysiącach lat kłamstw, ujawniło się na wierzchu, teraz galedziuje, pływa na wierzchu to szambo i to całe gówno tych pomyj teraz, które po prostu się wylało. No oczywiście, no nie, no to są sztuczne gówna pływające i sztuczne szambo, które wybiło, prawda? No to wszystko są kłamstwa i nienawiść, pewnie.
Co tam Marek Górny pisze? Roman, gdybyś czytał dokładnie Agorę, to jest w niej wykład na temat Biblii pisany przez Świadków Jehowy. Miłego dnia życzę. No więc ja odpisałem. Dobra wymówka z tą Agora. Okej, jest mnóstwo książek typu Byłem... Byłem księdzem, gdzie byli księża mówią, co się dzieje w seminariach oraz po ich ukończeniu w kościele. Tak więc nie pierdzielcie bzdur. No i minęły dwie godziny, nikt już nic nie odpisuje. Bo taka jest prawda. Dzisiaj jest oprócz książek jest pełno nagrań yy, na YouTubie, yy, gdzie to nie są żadne jakieś tam kłamstwa i oszczerstwa. Byli księża się wypowiadają. Także to, co tutaj piszecie, no to po prostu tylko wy jesteście kłamcami, którzy zaprzeczacie prawdzie. No ale to nie o te komentarze mi chodziło, tylko tak przy okazji zerknę, zerknąłem tutaj na te komentarze. Przejdźmy tutaj do komentarzy Jarka Piechoty. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Jarek Piechota. To będzie chyba tu, gdzie są dwadzieścia cztery komentarze. Nie, tu, gdzie jest jedenaście komentarzy. Więc tak, Jarek Piechota pisze tak. No bo właśnie odnosimy się cały czas do tego, co naucza Kościół rzymskokatolicki, że jest tak zwana Trójca Święta, czyli są trzy osoby w jednym Bogu. I Jarek pisze tak. Traci życie Boże i nadprzyrodzoną jedność z Trójcą Świętą ten, kto przestaje wierzyć lub kochać. Sama wiara bez uczynków, jak uczy święty Jakub, jest martwa i nie zapewnia zjednoczenia z Bogiem. Kto nie miłuje, ten trwa w duchowej śmierci. Uśmiercenie koniecznej do zbawienia miłości, rozlewanej w sercach ludzkich przez Ducha Świętego. Następuje wtedy, gdy człowiek całkowicie świadomie i dobrowolnie z wewnętrznym zaangażowaniem decyduje się na takie czyny, które są zaprzeczeniem miłości do Boga i do ludzi. Nie można bowiem całkowicie świadomie nie miłować i równocześnie trwać w jedności z Bogiem miłością, posiadać Jego Bożą miłość w sobie, Jego świętość i sprawiedliwość. Jedno bowiem zaprzecza drugiemu. No i ja tutaj napisałem. No i co to ma być, Jarku? Ani Paweł, ani Jakub nie głosili i nie nauczali o jakiejś Trójcy Świętej. Wybieracie z Biblii, co wam pasuje, a jak nie pasuje, to wtedy z katechizmu. No i Bartek pisze. Skąd wiesz, czy nie nauczają? Sam Paweł pisze w liście, że daje im dopiero mleko, gdzie tam do pokarmu stałego. Hmm. Więc odpisałem. Paweł był uczniem Gamaliela, więc prawdziwy pokarm opierał się na Starym Testamencie, a nie na waszych późniejszych ojców Kościoła.
No i Jarek mi tutaj pisze, a skąd ty to wiesz, że nie nauczali? Byłeś tam? Nauka o Trójcy jest już w nakazie chrzcielnym w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Gdzie jest drugi świadek? Bo to jest jedyny werset, gdzie jest w Ewangelii Mateusza na samym końcu napisane, tak, że idźcie i chrzcijcie w imię Ojca i Syna Ducha Świętego. Nie ma drugiego świadka na potwierdzenie takiej nauki i żeby taki drugi werset się powtórzył gdzieś przez innego ewangelistę lub innego apostoła. Druga sprawa, sam tytuł jest już zdradza, że jest tutaj dopisany prawdopodobnie, tak jak inni twierdzą, że, że tutaj te słowa zostały dopisane w tej Ewangelii i zmanipulowane z prostego względu. Jeśli jest mowa o tym, że idźcie i chrzcijcie w imię, to Ojciec, Syn i Duch Święty to są jakieś tytuły, a to nie jest żadne imię, prawda? Oprócz tego, że się pojawiają, już jeśli chcemy to tak to nazywać, to są trzy imiona, więc powinno być idźcie i chrzcijcie w imiona, w imiona, no nie wiem, jakoś to powinno być inaczej odmienione. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, Ojciec, Syn i Duch Święty to nie jest chrzest w jakimś imieniu. No to ja się pytam, jeśli ty zostałeś, Jarku, ochrzczony w imię i teraz Ojca i Syna i Ducha Świętego, to ja mam pytanie, w które imię z tych trzech osób Trójcy Świętej zostałeś ochrzczony? Skoro Trójca Święta to są trzy osoby, trzy istoty, trzy byty niezależne od siebie, tworzące jednego Boga, to ja się pytam, w imię którego Boga, w imię której osoby zostałeś ochrzczony? No nawet jeśli w imię tych trzech naraz by się złożyło na jakieś imię, to tak jak powiedziałem, Ojciec, Syn i Duch Święty nie tworzy żadnego imienia. Dobrze. <clears throat> Jezus powołał swój Kościół, przez który wprowadza nas w pełnię prawdy. Pierwszymi prawdami, jakimi Kościół się zajmuje, jest prawda o trójjedynym Bogu. No, bardzo ciekawe to, co piszesz. Bóg nie dał nam Pisma Świętego i nie powiedział, aby dochodzić prawdy według to, co się samemu zrozumie. A wy tak właśnie robicie. No i Bartek pisze, Paweł był uczniem i apostołem Chrystusa i głosił jego naukę. To, że wcześniej był gorliwym faryzeuszem, nie znaczy, że po nawróceniu głosił Stary Testament. Po to został rzucony na twarz, żeby jego gorliwość wykorzystać z pożytkiem dla prawdy, bo miał głęboką wiarę. No, wiarę tak, że wreszcie uwierzył w to, co głosili uczniowie Jezusa. Mleko dawał w listach, jak sam wyznaje, co nie znaczy, że nie dawał pokarmu stałego, gdy przebywał w poszczególnych wspólnotach. Pokarm stały przyniósł Chrystus. A najlepsze jest to, że wy, Berejczycy, cedzicie i filtrujecie owe mleko, twierdząc, że karmicie się pokarmem stałym. Hmm.
I co mi tam dalej jeszcze pisze Bartek? Jeżeli pokarm stały jest w Starym Testamencie, to dlaczego Nowe Przymierze? Hmm? Jak? Jeżeli pokarm stały jest w Starym Testamencie, to dlaczego Nowe Przymierze? No to trzeba by teraz dużo się wypowiedzieć na temat tego tak zwanego Nowego Przymierza, bo przypomnij sobie, że w Mateusza jest napisane, że Jezus nie przyszedł niczego obalać i zmieniać prawa i proroków, prawda, tylko wypełnić to, co było właśnie zapowiedziane w prawie i w prorokach, przez proroków zapowiedziane o nim, prawda? Także Jezus nie dawał jakiegoś nowego przymierza. Nie wiem, no to samo słowo przymierze to by trzeba było dużo tu dyskutować, więc na razie to pominiemy. My się skupiamy na tym, że katolicy tutaj chcą mi udowodnić, tak jak Bartek i ten Jarosław, że jest Trójca Święta. No i teraz Marek Górny pisze. Ustosunkuj się do tych podanych wersetów Pisma. Istnieje jeden Bóg. Księga Powtórzonego Prawa. Brawo. List Pawła do Koryntian osiem cztery. Nawet tego nie sprawdzam, bo, bo, bo tutaj no, elaborat taki wyskoczył. Ok, zobaczmy, co tutaj pisze. W wersetach ze Starego Testamentu znajomość języka hebrajskiego jest bardzo pomocna. W Księdze Rodzaju jeden jeden został użyty rzeczownik liczby mnogiej Elohim. No właśnie, że Elohim stworzył świat. To, że jest liczba mnoga, to wcale nie oznacza, że ten werset odnosi się do tak zwanej Trójcy Świętej. To już jest nadinterpretacja twoja, Marek Górny, i Kościoła Rzymskokatolickiego. Jeśli chcesz powiedzieć, że werset z Księgi Rodzaju jeden jeden odnosi się do Trójcy Świętej. W wersetach ze Starego Testamentu znajomość to w Księdze Rodzaju jeden jeden został użyty rzeczownik liczby mnogiej Elohim, co nie oznacza, że odnosi się do Trójcy Świętej. W tej samej księdze w wersetach jeden dwadzieścia sześć, tak, uczyńmy człowieka na nasz obraz, tam też nie jest podana numer, numer tego teamu, czyli składry, tak. Tam nie jest podane, czy było to dwie osoby, trzy osoby, cztery osoby, pięć osób, uczyńmy na nasz obraz. W tej samej księdze w wersetach jeden dwadzieścia sześć, trzy dwadzieścia dwa, jedenaście siedem i w księdze Izajasza sześć osiem jest użyta forma my. Słowa Elohim i my bezsprzecznie oznaczają więcej niż jedną osobę. Dokładnie, co nie oznacza, że się zatrzymuje na trzech osobach. To nie oznacza, że słowo Elohim lub my oznacza trzy osoby. No ale ty piszesz, że bezsprzecznie oznaczają więcej niż jedną osobę. W języku polskim posiadamy tylko dwie liczby, pojedynczą i mnogą, o tym wiem. W języku hebrajskim istnieją trzy liczby. No oczywiście pojedyncza, podwójna i mnoga. No.
I oczywiście Elohim to należy do tej mnogiej, czyli więcej niż dwie osoby. Liczba podwójna dotyczy tylko dwóch rzeczy. Opisuje ona rzeczy mające parę oczu, uszy czy ręce. Słowa Elohim i my mają liczbę mnogą, dokładnie. I teraz ta liczba mnoga wcale nie oznacza trzy. Zdecydowanie dotyczą więcej niż dwóch osób, dotyczą trzech lub większej ilości. Aha, większej ilości, ale dotyczą trzech lub większej ilości, ale nagle w nawiasie są tylko trzy osoby. <laughs> Tylko że nigdzie tak nie pisze, że ten Elohim to jest Ojciec, Syn i Duch Święty. Proszę mi pokazać w takim razie w Starym Testamencie, że słowo Elohim to są trzy osoby i że to jest Ojciec, Syn i Duch Święty. Marek Górny. To jest moje pytanie do ciebie. Dalej, co piszesz? Kłamiesz. Aha, no pewnie. Kłamiesz albo celowo się mylisz z prawdą. Szaweł był uczniem Gamaliela, a Paweł dostał zrozumienie z woli Boga od samego Jezusa w wizji pod Damaszkiem. Tak, ale w zrozumieniu czego? Że jest Trójca Święta? Przecież Jezus Chrystus Pawłowi się objawił jako ja jestem, <laughs> a nie, że my jesteśmy, drogi Marku Górny. Troszkę zejdź z góry na dół i no popatrz to jeszcze raz na spokojnie, że Jezus powiedział ja jestem. I tu już nie pada słowo Elohim. Dobra, niby jesteś, no ja nie jestem żadnym pastorem, niby jesteś pastorem, ale tak naprawdę nie rozumiesz podstawowych spraw. No, dziękuję, że ty rozumiesz. Na zakończenie jeszcze jedne fragmenty pisma, ok? I przemawia odnoszący się do Ojca i Ducha Świętego Syn. Hmm. Porównaj werset z Księgi Izajasza do wersetu z Ewangelii, by zobaczyć, że w tych wersetach przemawia Syn. Ewangelia według świętego Mateusza opisuje chrzest Jezusa. Tu wyraźnie widać, jak Bóg w postaci Ducha Świętego... A, posłuchajcie tego, jak sam się właśnie wysypał. Czyli tak. E, tu wyraźnie widać, jak Bóg w postaci Ducha Świętego zstępuje na Boga w postaci Syna. No jeśli Bóg, jeśli Bóg w postaci Ducha Świętego zstępuje na Syna, to jest jedna i ta sama postać, jedna i ta sama osoba. Jeden i ten sam Bóg w takim razie. No widzisz, sam się tutaj, no zresztą czytamy dalej. Podczas gdy Bóg Ojciec wyraża swoje uznanie dla Syna. Ewangelia według świętego Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście i tak dalej, list Paweł, ok. To przykłady wersetów mówiących o różnych osobach Trójcy. Serio? No więc ja odpisałem tutaj z mojego spostrzeżenia. Sam sobie zaprzeczyłeś w tym, co piszesz. Jak to się mówi, sam sobie, Marku Górny, strzeliłeś w kolano. Skoro jak piszesz, Bóg Ojciec zstępuje w postaci Ducha Świętego na Syna, to oznacza, że i Bóg, i Duch Święty to jedna i ta sama osoba. No i bye bye.
Popłynąłeś, Marku, w siną dal. I Marek Górny mi pisze znowu tutaj, w, w podanych wersetach osoby Trójcy są rozróżnione jedna od drugiej. W Starym Testamencie Pan różni się od Pana, okej. Pan ma syna, okej, ale gdzie jest napisane, że syn ma wujka? No a, albo ten Duch Święty, no nie wiem kim jest, bo według traktatu de Montfort to wygląda na to, że e, Duch Święty jest ojcem Jezusa Chrystusa, no a Jezus Chrystus jest synem Ducha Świętego, czyli synem nie Boga Ojca, ale synem trzeciej osoby Trójcy Świętej. No taka kicha wychodzi z waszych nauk katolickich, niestety. Dobra. I co dalej pisze? Księga Przysłów, Duch jest kim innym niż Pan, tadadam, i Bóg, psalm, Bóg pod postacią Syna jest inną osobą niż Bóg Ojciec. List do Hebrajczyków w Nowym Testamencie jest opisany moment, w którym Jezus prosi Boga, by ten wysłał Pocieszyciela Ducha Świętego. Potem mówi, że On przyjdzie jako ten Duch Pocieszyciel. No ale tej tajemnicy nie wszyscy umią dostrzec. Ok? Dzięki temu wersetowi wiemy, że Jezus nie twierdził o sobie, nie? Hmm. Właśnie, że twierdził o sobie, że jest Ojcem lub Duchem Świętym. No widzisz, zwróćmy uwagę, nie chcę się teraz tego szukać, no ale okej. Zwróćmy teraz uwagę, że Jezus nie twierdził o sobie, że jest Ojcem lub Duchem Świętym. Zwróćmy uwagę także na inne liczne wersety, w których Jezus zwraca się do Ojca. Czy mówił do samego siebie? Nie, rozmawiał z inną osobą Trójcy, z Ojcem. A, co tam jeszcze pisze? Tłumaczyłem to wielokrotnie i po raz kolejny wytłumaczę. Masz koło, si, za jaki zobaczcie przykład. Jak diabeł potrafi podawać przykłady, żeby przekonać. Zobacz, masz koło, które symbolizuje Boga Ojca. W kole masz wpisany kwadrat. Oczywiście i w tym kole i kwadracie jest jeszcze narysowany mężczyzna i kobieta, prawda? I to mamy na monecie jeden euro, prawda? <laughs> Na rewersie. Okej. W kole masz wpisany kwadrat, który symbolizuje Jezusa. Powiedział to Jezus do Filipa. I ja już mówiłem na ten temat, co powiedział Jezus do Filipa. Jak widzisz, Duch Święty jest w Ojcu i Synu, albowiem Pismo mówi słowa, ześlę wam Ducha Świętego jako osobę i osoba ta jest w Ojcu, jak i w Synu. To dziwne, bo w takim razie przypomnijmy sobie, jak anioł Gabriel pojawił się Marii, objawił Marii, że pocznie dziecko, które nazwie imieniem praktycznie powinno być Emanuel, potem nie wiem jak to się stało, że Jezus, nazwie go Jezusem, ok. I Ponoć Duch Święty ocienił tam Marię, prawda? No i Kościół naucza, że tutaj no, Maria była napełniona Duchem Świętym. Ale widać, że Gabriel rozmawiając z Marią, nie było jakiejś trzeciej osoby. No ale dobra, to nic. Twierdzisz tutaj, piszesz, że Duch Święty, czyli tak, ześlę wam Ducha Świętego jako osobę i osoba ta jest w Ojcu, jak i w Synu. Przypomnijmy, przypomnijmy sobie to dzień Pięćdziesiątnicy, gdzie było ponad sto dwadzieścia ludzi. Jest napisane tak, że było sto dwadzieścia ludzi, w tym także Matka Jezusa, która ponoć wcześniej już była, no nie wiem, z, z, ob, nie wiem, zesłany Duch Święty był już na Marię, tak? No i ty twierdzisz, że to jest osoba i tam było sto dwadzieścia osób i ten Duch Święty, który jest osobą, trzecią osobą Trójcy Świętej, nagle spoczął w stu dwudziestu osobach. Tak? Tak się rozszczepił, rozszczepił na sto dwadzieścia osób i napełnił sto dwadzieścia osób w tym wieczerniku, tak, w dniu Pięćdziesiątnicy. Dobra, ja odpowiedź mam taką, jeśli chodzi o Trójcę Świętą, to trzeba tutaj zobaczyć do, do gdzie Jezus mówi tak. I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach, we wszystkich, we wszystkich pismach odnosiło się do Niego. I teraz uwaga, no bo ktoś może powiedzieć, ok, Jezus sobie wybierał fragmenty, które dotyczyły tylko Jego, ale akurat te, które dotyczyły Ducha Świętego, omijał. No ja tutaj odnoszę inne wrażenie, że Jezus mówi, pokazywał poprzez, że co we wszystkich pismach odnosiło się do Niego. Jezus powiedział, w Jana jest napisane, przyszedłem dać świadectwo prawdzie, tak? Tajenie prawdy i nie danie świadectwa o tym swoim uczniom, apostołom, że istnieje Trójca Święta, no jest łamaniem prawa Bożego i, i, i no Jezus wtedy oprócz tego, że łamałby prawo Boże, nie dając prawdziwego świadectwa, dawałby fałszywe świadectwo i byłby kłamcą, prawda? Skoro by nie nauczał, że we wszystkich pismach można tam oprócz y, jego osoby, tak samo jest napisane odnośnie osoby Ducha Świętego i odnośnie Trójcy Świętej, prawda? No bo zobaczmy, jak jest napisane w Księdze Powtórzonego Prawa. Będziecie pilnie strzec poleceń Pana, Boga waszego, Jego świadectwa i praw, które wam zlecił. Więc Jezus mówi, że przyszedł dać świadectwo prawdzie, to musiałby w tych pismach pokazywać i nauczać swoich uczni na temat Trójcy Świętej, na temat trzeciej osoby Tej Trójcy, którym jest Duch Święty, prawda? Niestety nic takiego miejsca nie ma, a priorytet powinien być to, co mówił Jezus Chrystus, a nie to, co mówił na przykład jakiś apostoł, Paweł czy inny apostoł, lub <laughs> dzisiejsi księża, no czy tam późniejsi ojcowie, pierwsi ojcowie tak zwanego Kościoła. Priorytet jest to, co mówi Jezus i co naucza Jezus Chrystus. Więc teraz zobaczmy sobie tutaj do, do Biblii. Zobaczmy sobie do Biblii, tutaj, gdzie czytamy w Ewangelii Jana tak. Świadectwo Ojca o Synu. Nie ma żadnego świadectwa na temat trzeciej osoby, którą, którą to jest Duch Święty. Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. No właśnie, czyli Jezus musiałby dać świadectwo Bogu Ojcu i o, o Bogu Duchu Świętym, bo Duch Święty jest uważany w Kościele Rzymskokatolickim za Boga i, te, i to już ostatnio też zrobiłem nagranie w katechizmie Kościoła Rzymskokatolickiego, tak, w katechizmie Kościoła Katolickiego jest wyraźnie napisane, że Duch Święty jest Bogiem. Więc gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego, mówi Jezus. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, on dał o mnie świadectwo. Nigdy nie, no i tu jakoś nikt nie świadczy, ani Ojciec, ani Syn nie świadczą o jakiejś trzeciej osobie jakiegoś Boga Ducha Świętego. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wyście nie uwierzyli temu, którego On posłał. I teraz uwaga. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. Wcześniej Jezus pokazywał w Ewangelii Łukasza, mówiąc, wszystkie pisma odnoszą się do mnie. Tu teraz Jan pisze, że jest napisane, że <clears throat> we wszystkich pismach jest świadectwo o Jezusie. Naucza się, że to Duch Święty daje ponoć życie, tak? I wskrzesza. A tu pisze co innego, bo pisze, że Ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne, to one właśnie dają o mnie świadectwo. O mnie, mówi Jezus, o mnie. Ja jestem życiem. Tak? Kto we mnie wierzy, choćby umarł, żyć będzie. Ja wskrzeszę go w dniu ostatecznym, mówi Jezus. Ja, nie Duch Święty, tylko mówi ja go wskrzeszę, bo ja jestem życiem, mówi Jezus. Co tu dalej pisze? A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Do mnie, nie do Ducha Świętego. Jezus nigdy nie nauczał, módlcie się do Ducha Świętego. Tak to naucza Kościół Rzymskokatolicki. No i co tu jeszcze tam gdzieś dalej coś był, jakiś werset. Koniec, to wszystko. No, także kończąc to właśnie tą Ewangelią Jana tutaj odnośnie świadectwa, Jezus nigdy dając świadectwo, które z polecenia Ojca miał dać, w tym świadectwie ani Ojciec nie świadczył o Duchu Świętym nigdy, świadczył Bóg Ojciec tylko o swoim Synu, Syn świadczył tylko o Bogu Ojcu, a o Bogu Duchu Świętym, jak naucza Kościół katolicki, że Duch Święty jest Bogiem, no niestety ani jeden, ani drugi, czyli ani Ojciec, ani Syn o tak zwanym Bogu Duchu Świętym, który tworzy Trójcę Świętą, no takich nauk nie znajdziemy. Nie ma czegoś takiego. Dobrze, to wszystko w tym nagraniu i dziękuję za Waszą uwagę.